Cześć, z tej strony Julian.
I Michał. Tworząc produkty Häfele, zawsze staramy się słuchać Was, stolarzy, montażystów, projektantów i użytkowników mebli. Podczas setek rozmów słuchamy Waszych potrzeb i spostrzeżeń na temat naszych produktów, bo nikt nie zna ich lepiej jak Wy. Dzięki temu wiemy, w jakim kierunku rozwijać asortyment Häfele.
W tym filmie pokażemy, jakie zmiany z myślą o Was wprowadziliśmy w nowej szufladzie Matrix S Slim. Michał, zacznijmy od tego, co na pierwszy rzut oka jest najbardziej widoczne, czyli kolorystyki.
W nowej odsłonie szuflady mamy do dyspozycji aż 4 warianty kolorystyczne. Biały, szary, antracytowy i czarny. Wszystkie w matowym wykończeniu. Nasze szuflady Matrix S Slim są wykorzystywane nie tylko w meblach kuchennych, dlatego nowe kolory pozwalają projektantom na jeszcze lepsze dopasowanie szuflad do trendów kolorystycznych mebli i wnętrz. Julku, następną istotną zmianą są nowe wysokości boków.
Zgadza się, do tej pory dostępne były trzy wysokości boków. Niska 84 mm, średnia 135 mm i wysoka 199 mm. Dodaliśmy dwie nowe wysokości, które Wam teraz zaprezentujemy. Jest to szuflada o wysokości 64 mm, czyli szuflada podpiekarnikowa, i 167 mm, czyli nowa szuflada średnia. Teraz, mając do dyspozycji 5 wysokości boków, mamy jeszcze większą swobodę w projektowaniu mebli i możliwość dopasowania do indywidualnych potrzeb użytkownika. Projektując nową szufladę Matrix S Slim, pomyśleliśmy również o montażystach.
Nowa regulacja nachylenia frontu w zakresie plus minus 2 mm ułatwia dopasowanie szczególnie wysokich frontów do zabudowy meblowej. Znajduje się ona w tylnej części szuflady. Regulację przeprowadzamy wkrętakiem PZ2. Chcąc korzystać z regulacji, musimy pamiętać, aby w przypadku szuflad dolnych ich prowadnice nie leżały bezpośrednio na wieńcu, tylko były uniesione o przynajmniej 2 mm. Julku, a co z szufladami, w których znajduje się segregacja na odpady? Często te szuflady są mocno obciążone, fronty są szerokie i przede wszystkim wyższe niż w standardowych szufladach.
W takim przypadku pomogą nam dwie nowe opcje dostępne w szufladach Matrix S Slim. Pierwsza to szuflada z prowadnicą o udźwigu do 50 kg, która pozwoli zmieścić więcej do szuflad właśnie takich jak te z segregacją na odpady, ale też z ciężką zastawą stołową czy naszymi zapasami na długi weekend.
Drugą pomocną opcją jest dodatkowy reling. Podwyższając ściankę tylną, możemy zamontować go w każdej szufladzie Matrix S Slim. Dzięki temu stabilizujemy wysoki front. Michał, na koniec porozmawiajmy o bardzo modnych obecnie frontach wewnętrznych.
Jasne, Julku. Jak możecie zobaczyć, nowa szuflada Matrix S Slim daje nam dwie opcje frontów wewnętrznych. Z frontem aluminiowym i relingiem oraz z panelem szklanym. Ta druga opcja szczególnie będzie przydatna przy wysokiej zabudowie. Fronty z panelem szklanym, oprócz wysokiej estetyki, pozwalają łatwiej dostrzec zawartość szuflady, kiedy ta jest umieszczona wyżej, co jest ważne dla użytkownika. Fronty wewnętrzne są dostępne w obydwu wariantach od wysokości boków 84 mm.
Mamy nadzieję, że te wszystkie zmiany pozwolą Wam jeszcze szybciej i wygodniej montować nową szufladę Matrix S Slim, swobodniej projektować meble, a przede wszystkim cieszyć się jej użytkowaniem i designem. Dziękujemy.
I do zobaczenia!